W Białce, znanej mieszkańcom Lubelszczyzny przede wszystkim z jeziora, pięknego jeziora, z bardzo piękną plażą, tłumnie odwiedzanego przez mieszkańców właśnie Lublina, Białej Podlaskiej, Radzynia, Włodawy. W Białce też są bardzo ciekawe obiekty do zobaczenia. Przede wszystkim to jest kościół rzymskokatolicki, a też dawna cerkiew grekokatolicka z XVIII wieku, z końca XVIII wieku, przeniesiona tutaj z Horodyszcza. To jest nieodległa wieś w gminie Wisznice. W Horodyszczu wierni postanowili zbudować nowy kościół rzymskokatolicki. Ta świątynia, dotychczasowa świątynia właśnie drewniana, stała niewykorzystana, a w Białce ludność miejscowa zgłaszała potrzebę posiadania własnej świątyni, więc księża porozumieli się i do Białki przywieziono rozebraną w częściach, potem złożoną przez górali z Nowego Sącza, z Podhala, tą drewnianą świątynię. Także bardzo ciekawe wnętrze. Do zobaczenia.